Ja sobie zaglądnę jeszcze do mojego kompostu, bo tak trochę tutaj teraz okrywam też, żebym i folia jest jeszcze też, żeby tak mi mocno nie namakał, ale trochę deszczu jest potrzebne, trochę wody trzeba. No już to się zmniejszyło, było pełno, więc cały czas to pracuje. Na pewno jest ciepły, bo to jest świeże. Temperatura w kompostowniku. Chcę to sprawdzić. czterdzieści stopni w tym momencie przekracza i cały czas jeszcze temperatura się na wskaźniku podnosi. Nie wiem, pewnie dużo więcej nie, ale ja w tym momencie chcę sobie jeszcze zrobić taką rzecz, podlać, bo tu są liście, dużo jest właśnie, właśnie materiału takiego brązowego z zielonym i chcę podnieść tą temperaturę i też chcę, żeby pracowało, więc dzisiaj podleję to po prostu wodą z drożdżami. Drożdże już sobie rozprowadziłam, teraz tylko to jest kostka drożdży na dziesięć litrów i sobie to tutaj podleję i zobaczymy, jak to się będzie rozkładać na wiosnę. Efekt dopiero będziemy widzieć, jak się przetwarza ta materia w ziemię. Było niedawno pełno, a teraz proszę, już opadło i coraz mniej, bo to wszystko pracuje. Papier też się zmieści. Podlewam też, dlatego że ja tu mam, przykrywam to czarną folią, żeby mi za dużo deszcz, deszczu tutaj nie wpływało, bo to jak się rozkłada, to i tak jest mocno wilgotne. Dobrze, niech się dzieje, bo materiału mi potrzeba, bo się jak się okazuje potem, kiedy ja to wynoszę na grządki, że tego wcale za dużo nie jest. Ja tutaj mocno już opróżniłam sobie jedną część tego mojego ostatniego zbiornika, gdzie już jest taki przekompostowany materiał. O, tutaj jest takie ładne i została mi tak, hmm, powiedzmy, że jedna trzecia z tego, co było, albo jeszcze mniej. A ja tutaj hmm, potrzeby mam.